Eluna i Smocza Mądrość Towarzyszenia. Noc nad miastem była głęboka i ciężka. Niebo, choć usiane gwiazdami, zdawało się przytłoczone milczeniem. W dużym różowym domu, stojącym tuż nieopodal ruchliwej uliczki, panowała cisza. Było coś niezwykłego w tym miejscu. Mimo zgiełku miasta za oknami, wewnątrz zdarzały się cuda i tworzyła się magia. To była przestrzeń smoczycy Eluny. Eluna siedziała na szerokim parapecie, otulona ciepłym światłem lampy. Obok niej, skulony pod kocem, leżał młody chłopak Niwren. Jego ramiona były napięte, a oddech płytki. Eluna nie zadawała pytań, nie nalegała, by mówił. Była. Czuła ciężar jego bólu nie swoim ciałem, ale sercem. Wiele istot przechodziło przez ten dom, szukając schronienia, ale najtrudniejsza była podróż tych, którzy nie wierzyli już w światło. Delikatnie przesunęła dłoń bliżej. Jestem tu dla ciebie. Nie wiem, jak to jest być tam, gdzie teraz jesteś, ale nie musisz być tam sam. Niwren zadrżał. Nie podniósł głowy, ale jego palce zacisnęły się na krawędzi koca, jakby po raz pierwszy od dawna coś poczuł. Eluna kontynuowała. Widzę, jak trudno ci oddychać. Widzę, jak skrywasz się przed sobą samym. Ale ja nadal widzę ciebie, nie tylko twój ból. Cisza. Tylko dźwięk samochodów za okna przypominał o świecie na zewnątrz. Jesteś dla mnie ważny, nawet jeśli ty w to teraz nie wierzysz. Niwren odwrócił wzrok, ale nie było w tym ucieczki, raczej coś, co przypominało próbę przyjęcia tych słów. Eluna nie oczekiwała natychmiastowej odpowiedzi. Wiedziała, że czasami najważniejsze, co możemy dać innym, to przestrzeń, w której nie muszą nic robić, nic zmieniać, nic udowadniać. Po długiej chwili westchnął. Nie wiem, czy to minie, wyszeptał. Eluna uśmiechnęła się łagodnie. Może teraz tego nie czujesz, ale ja wiem, że ten stan nie będzie trwał wiecznie. Możemy razem poszukać drogi, kiedy będziesz gotowy.
A jeśli nigdy nie będę? Wtedy będę czekać. Nie musisz się spieszyć. Cisza przestała być ciężarem. Stała się czymś, co mogło ich otulić zamiast przytłoczyć. Możesz po prostu tu siedzieć? Zapytał cicho Niwren. Oczywiście. I siedzieli. Nie rozwiązało to wszystkiego, nie zabrało całego bólu, ale w tamtej chwili coś w tej nocy się zmieniło. Nie była już tak samotna. Drogi słuchaczu, i z tego płynie mądrość, smocza mądrość Eluny. A brzmi ona tak. Czasem największym darem, jaki możemy komuś dać, jest obecność, która niczego nie wymaga. Być, zobaczyć, przyjąć i pozwolić, by światło wracało w swoim tempie.